Cześć! Przed Wami Katarzyna Grabowska i Włoska Legenda. Książeczka od wydawnictwa Videograf. Zobaczcie, jaka słodka. I zawsze fajnie dostanę taką karteczkę od wydawnictwa i piękną zakładeczkę, gdzie możecie przeczytać, jaka historia kryje się wewnątrz niej. To jest zawsze takie słodziutkie, takie małe dodatki są, a naprawdę bardzo cieszą oko. I słuchajcie, premierę w ogóle książeczka miała 20 lipca 2022 roku. I przyznam się Wam, że w ogóle zaczynając czytać tą pozycję jakoś tak od razu przypomniało mi się moje szkolne lata. W ogóle jest napisana z taką totalną lekkością, jakby, nie wiem, niemal każdy bohater sam o sobie opowiadał lub zapowiadała go akurat taka przemiła starsza pani, która uwielbiała się denerwować, ale tak delikatnie i z takim smakiem, że aż po prostu miło się robiło na sercu, kiedy się nawet o tych nerwach czytało. I powiem Wam, że już nawet na samym początku odczujemy, że postać, o której czytamy, to jest taka krucha dziewczyna, której co jakiś czas zdarza się spóźnić na zajęcia szkolne. Spotka nawet po drodze zabawnego, chociaż udającego takiego, wiecie, srogiego pana woźnego, który rozpiski uczniowskich lekcji ma wykute na blachę. I niech was nie zwiedzie jej zawstydzenie, gdyż nikt nie miałby ochoty ponosić jej bagażu doświadczeń życiowych. Wiecie, ja mówię na takie osoby przerośnięta młodzież i to bardzo do niej pasuje, bo w planach miała stać się najlepiej niewidzialną, ale wiele spraw sprawiło, że ogólnie stała się obiektem drwin i pośmiewisk. Tak bardzo chciała zatrzeć ślady wcześniejszych niepowodzeń, dlatego choćby przeprowadziła się właśnie do innej szkoły, to co? To wcale nie jest lepiej. Powiem Wam, że po tym, co przeszła, czy może być tutaj gorzej? Owszem, może. Wie jednak, że w razie czego zawsze może liczyć na swoją matkę, która jakoś tak zawsze ją tutaj w tej książce wspiera, zawsze jest jej takim cudownym ramieniem, że może jej po prostu w czymś pomóc. Ona w ogóle już dawno wyparła swoje młodzieńcze uczucia dla płci przeciwnej i wcale nawet nie liczyła, że cokolwiek może się w tej kwestii zmienić. Jednak poprzez bardzo dobre wyniki w nauce wyjeżdża na 2 tygodnie do Sorrento. I to właśnie tam, całkiem niespodziewanie, spotka ją coś, na co w ogóle nie liczyła. Zaczną się tutaj takie fajne porywy serca, motylki w brzuchu, no i trochę zakazane uczucia. Miłość tu bowiem trafiła na ogromną rozdzielność, gdyż wiadomo, że uczeń i nauczyciel to raczej niezbyt dobry układ. Cóż jednak poradzić na to, że serce samo się wyrywa i tak bardzo pragnie być jedynie kochane. Wiecie, czy ta opowieść może się tu skończyć dobrze?
Nie powiem. Autorka jednak wspaniale przedstawiła tutaj uczucia bohaterów, w ogóle już nie wspominając o malowniczej podróży do Sorrento. Już od samych opisów było tutaj tak romantycznie, a historia miłości była taką prawdziwą bajką, o której naprawdę marzą wszystkie kobiety. Pomijając oczywiście wszystkie inne przeszkody, których tutaj nie brakowało. Było ich naprawdę sporo. Żeby cokolwiek tutaj doświadczyć dobrego, trzeba przejść takie straszne rzeczy, że się tutaj naprawdę w głowie nie mieści. Także dlatego książeczka jest taka gruba, bo no jest tu dużo informacji. One nie są takie, że nie wiadomo co tam, już tam mamy jakieś tam poboczne sceny opisywane. Nie, tu historia trwa. Jeżeli już są porywy serca, to te porywy serca są opisane. Także jest tak cudnie, romantycznie i takie normalnie, takie mua, wisienka na torcie. Także ja ze swojej strony bardzo ją polecam. W ogóle dawno chyba jedną książkę kiedyś czytałam pani Grabowskiej i powiem Wam, że też miała właśnie taką ciepłotę do przekazania. Także widzę, że jej styl bardzo będzie mi odpowiadał i mam nadzieję, że uda mi się kiedykolwiek przeczytać wszystkie książki. A, to by było coś cudownego. No ale zobaczymy. Marzenia są po to, żeby je spełniać, a żeby je spełnić, trzeba do nich dążyć. Dlatego mam zamiar właśnie tak zrobić. I Wy dążcie do swoich marzeń, bo uwierzcie mi, że naprawdę mogą się spełnić, ale nie wystarczy myśleć. Najpierw myślimy, później kombinujemy, jak je zrobić, a potem małymi kroczkami do nich zmierzamy. Bierzmy przykład, jeżeli nie z ludzi, to właśnie z bohaterów książek. A ja już się z Wami żegnam. Książeczka cudowna, dodatki wspaniałe i po prostu cud miodzio. Także ja się z Wami żegnam. Do usłyszenia. Pa, pa, pa!